Real. It's time to get raw. It's time to look ourselves in the mirror and come to the resolve that this version of ourself is not going to carry us in the stretch. That I've been this version of myself long enough that if I don't change, if I don't do something about this, then I'm gonna find myself bankrupt.
Raz, dwa, trzy, trzy, dwa, raz.
Young Fan, play the beat.
Miasto błyszczy, oświetlone jest lampami. Na siłce mam ziomków, nazywam ich garganami. Jedziemy z ziomkami, nie gadamy z pałami. I pan piesek dostał gazem, wyjebał się pod pasami. Mówię nara, za kebaba. Wjeżdża faza, a policjant za mną lata. Do bagiety mówię waruj, gdy dostał po rękach z kosy, a gdy coś zaszczeka, dostanie pomiędzy oczy. Robię papier na mnie łapie, leży Rolex. Osiedle jak Rosji, dawaj portfel, nie dygaj. Wbijam do kasyna, get up motherfucker. Daję stawkę i lecę z tym amigo. Mówię nara, coś kebaba. Wjeżdża faza, a policjant za mną lata. Do bagiety mówię waruj, gdy dostał po rękach z kosy, a gdy coś zaszczeka, dostanie pomiędzy oczy. Jak się frajer pruje, to na biegu go dojadę. W łapie maczeta, a na ryja balaklawa. Na osiedlu mówią na mnie dres krokodyl, a ty zaraz dostaniesz kulę, co ci wleci przez oczy. Mówię nara, mieć kebaba. Wjeżdża faza, a policjant za mną lata. Do bagiety mówię waruj, gdy dostał po rękach z kosy, a gdy coś zaszczeka, dostanie pomiędzy oczy. Zaszczeka, dostanie pomiędzy oczy.